Praktycznie wszystko już zamontowane. Pozostało mi jeszcze zamontować wydech i chyba tyle. Najpierw do wydechu przymocuję takie łapy, takie uchwyty. Tak żeby wydech założyć najpierw na uchwyty, a nie najpierw na kolektor wydechowy. No bo jednak miałem problem z tymi y, gwintami w głowicy. Nie chcę, żeby coś tutaj się pod wpływem obciążenia, że tak powiem, y, coś się stało z tą głowicą, dlatego najpierw uchwyt, dopiero potem zamocuję wydech na kolektor wydechowy.
Tak prezentuje się efekt końcowy moich prac. Zobaczcie. Myślę, że bardzo ładnie mi to wyszło. Zobaczymy jak jeszcze ze sprawnością, bo silnik nie odpalany. Chciałbym go jeszcze połączyć ze skrzynią przed włożeniem do samochodu i odpalić, ale zobaczymy. A jeśli chodzi o zakres prac, jakie tu wykonałem, to zależało mi głównie na w stronie wizualnej, żeby to troszeczkę wyczyścić, to, to oblachowanie, no wyczyścić, wypiaskować i pomalować w zasadzie oraz inne elementy. Nie mówię tylko o osłonie wentylatora, ale też na przykład pokrywa zaworów, misa olejowa nawet. Także wszystko to zostało pomalowane. Wydech został zmieniony. No i kolejna taka druga ważna kwestia tutaj to była, była wymiana uszczelek. Szczególnie uszczelki pod cylindrami wymagały wymiany. Tam były założone papierowe uszczelki. Ja zamontowałem miedziane i myślę, że teraz już nie będzie przedmuchów i wszystko będzie elegancko działać. Jeśli chodzi o komorę silnika, to, to za chwilę Wam ją pokażę. Jeszcze rzućmy okiem na silniczek. Troszkę jest on zakurzony, bo jednak te blachy troszeczkę u mnie już leżą. Tak wygląda. Dobra, idziemy do komory silnika. Komorę silnika zacząłem już czyścić. W zasadzie już skończyłem praktycznie, bo, bo takich rzeczy na przykład nie, nie wyczyszczę, takiego czegoś. Yy, kabelki dałem sobie w peszlach. To jest taki specjalny peszel. Yy, całą instalację elektryczną w garbusie wiązki poprowadziłem właśnie takimi peszlami. One się pod wpływem, pod wpływem temperatury nie zacieśniają, yy, więc myślę, że jest to dość bezpieczne rozwiązanie. Yy, no tutaj co mogłem umyć, to umyłem, ale, ale nie wiem, czy tak będzie widać ten efekt. Jednak to tutaj trochę brudu było. Zobaczcie nawet tutaj na podłogę, ile tego było brudu. No. Komora silnika wygląda luks i teraz czeka na y, czyściutki silniczek.